Siemanko, z tej strony Lulok i dzisiaj pójdziemy sobie do dungeona, tak. Może y, nazbierać kasę i znaleźć Muramasę, aby zrobić Night's Edge'a. Tak. Um, miecz świetny, nie wiem czy wam pokazywałem. Tutaj różdżka i mitrilowy hełm, ale mam założone tutaj kobaltowe, żeby było widać, nie? Że wszystko z kobalta. Aha. Nie jest tak łatwo. Okej. Tu mam jeden y, y, kluczyk, także może coś znajdziemy. O lol. Mhm. Zaczyna się już prawdziwy dungeon. Mhm. Już tam widzę szkieletów. Angry. Mhm. Nie, magii. Mm. Idziemy. Tu jest chyba już otworzona skrzynka, ale zobaczmy. Tak, otworzona. siedemdziesiąt jeden H P. Skromnie. Nie wiem, czy coś znajdziemy, ale zawsze warto, nie? Ehm, będziemy sobie tak oświecać. Mhm, super. dziewięć H P nam bierze. A tutaj, szczerze mówiąc, to chyba też jest otworzona. Nie, tutaj nie. O, sorki. Sorki za Skype'a. No nie, no co on zjadł? Jest! Nasza Muramasa. No super. Muramasa. Super. Tylko tak, co on nam zjadł? Nagrzewka jak zawsze. Okej, no to mm, cel dzisiejszego odcinka tak naprawdę jest już um, zdobyty. Ale jeszcze sobie pochodzimy. Chciałbym jeszcze zdobyć kilka kluczyków, co nie? No. Ale na razie się na to nie zanosi. Dobrze, w ogóle sticky znalazłem. Dobrze, że nie poszedłem do innej skrzynki, bo znając moje szczęście, to by tam nic nie było. No nie. Kluczyk. Set. Tu też jest otworzone, czy tam inny otworzony? Throwing knife. A też nie jest otworzone. No ale Muramasa jest. Happy. Um, tutaj byłem chyba. Mm, no nie. Um, Dobra, tam nie będę szedł. Przydałoby się znaleźć klucz. Tutaj byłem. Mhm. Tam jest coś. I to może się przejdziemy. Mhm. O, o! Dungeon jest. Mamy Golden Key. <laughs> Udało nam się. Damy sobie Orb of Light. Tak naprawdę to to za dużo nie daje, co nie? Ale zawsze to coś. O, Demonic Blue Moon. To się przyda. To też się przyda. To tak nie za bardzo, ale zawsze to. Czyli... Aha, jeszcze właśnie, celem mojego tego drugiego, znaczy celem tego odcinka jeszcze było znalezienie tego Blue Moona. No, więc cieszę się. Udany wypad do dungeona. Także, no nie. Znowu nas goni. Przydałoby się teraz znaleźć Mother Slime. Bo z niej zawsze wypada, co nie? Wow. Ha. Ha, ha. Kurde, jeszcze nie. Musimy wytrzymać jeszcze sześć sekund. I pójdziemy tam do góry. O, jak widzicie, creep sto H P. No co jest? No nie mamy nic. Jaki fail. Fail po prostu. Sorry za taki nieogar. No ale... Mhm. No ale Muramasa i Blue Moon jest. Także ten odcinek się udał. Mhm. O, byliśmy tu, czy nie byliśmy tu? Mhm. Tutaj chyba... A mamy Golden Key? Nie mamy. No, może przy okazji znajdziemy tego... Um, Water Flask. Mhm. Tak, nie ma. Nic nie ma, żeby sobie zjeść. No. Same bułki. No, no, tak. Co nam się tu nie przyda? Torcze zestakujemy. Hmm.
Throwing knife. Może postrzelamy sobie w niego. I throwing knife'ami. A zresztą, co tam? Flaming to nie, raczej go nie będę. Teraz by się przydało Golden Key i by było super. Albo coś w tym stylu, co nie? Albo Shadow Key'a by się przydało. Tam do piekła. No. Shot Flame. O. Pewnie na YouTubie to będzie przyciemniało, ale jak macie ciemno, to radzę włączyć full screena, bo wtedy, wiecie, to pomaga. Mamy jakiegoś gold coina jednego. To byśmy stracili. A jeden hub to tam. Hmm, dwie minuty jeszcze. No nie. O. Dobra, co nam? Zabrałem wood platform. Przypadek, dobra, Don, Throwing knife. No, tylko. O, mithril przy okazji. Także ten wypadzik do dungeona był, że tak powiem, opłacalny. Może, no nie wiem. Ten ulepszony Blue, jak on się tam nazywa, Blue Passador, czy... Nie, nie umiem go wymówić, ale on jest koksy. Jeszcze jak się go ulepszy tymi, wiecie. No nie no. Normalnie. Mhm. To nam już zabiera H P. O, także się nie będziemy kopali w dół. Tylko po mitrila, co nie no to. Nie no. Proszę. Jeszcze nie mamy tego. No zbieraj tego mitrila i pójdziemy do domku. Ojejku. Przy okazji może czy tam się przejdziemy. Tyle tego mitrila. piętnaście, to nieźle. O lol. O, tak zrobię. No nie. Dobra, co na mordę light. I idziemy do domku.
Hmm. Coś tu jest. O, kolejny meeting. Dobra, to ja już będę kończył ten odcinek i sobie tu będę będę. Także komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.